Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was gorąco witam. Kolejny dzień naszego życia, 1 września, piątek. Dzisiaj prosimy Boga o pokój na świecie, pamiętając o wybuchu II wojny światowej, kiedy Niemcy zaatakowali Polskę. Prosimy, żebyśmy byli krajem suwerennym, pełnym pokoju i pełnym mocy Bożej. A Ewangelia dzisiaj mówi o pannach, mądrych i głupich, roztropnych i nieroztropnych. Nierozsądne panny wzięły lampy, ale nie wzięły ze sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w naczyniach. Gdy się oblubieniec opóźniał, zmożone snem wszystkie zasnęły. Znamy tę historię i co jest ciekawe, wszystkie zasnęły. Wszystkie zasnęły. To jest tak jak na dom, niezależnie czy jest na skale, czy na piasku, przychodzi burza. Na każdy dom przychodzi burza, ale nie każdy się ostoi. Wszystkie zasnęły, ale nie wszystkie sobie poradziły w tym zaśnięciu. Bo gdy okazało się, że trzeba wstać, to jednym brakuje oliwy, a drugim nie brakuje oliwy. A zatem nie jest problemem w naszym życiu to, że upadniemy, to, że nam się coś nie uda, że ktoś nas inaczej zrozumie, że nie wyjdzie, że będą mieli do nas pretensje. To nie jest problemem. Problemem jest oliwa, a tą oliwą jest miłość. To czy w naszym sercu jest miłość, czy jest agresja? Czy w naszym sercu jest przebaczenie, czy jest złość? O nasze serce chodzi. Mamy mieć w sercu Królestwo Boże. Tam, gdzie Bóg jest pośród nas, Królestwo Boże oznacza człowiek pokoju, człowiek Bożej obecności. Czyniąc dobro, będziemy mieli przeciwników. Czyniąc dobro, będziemy mieli tych, którzy nam zazdroszczą, tym, którzy porównują się nieustannie, ich coś boli, boli ich gorliwość, boli ich zapał. Tak jest w życiu. A zatem nie chodzi o to, żeby teraz nie mieć wrogów, żeby nas wszyscy lubili, żebyśmy się cały czas oglądali na opinię ludzką. To nie może być celem. Ale miej w sercu swoim miłość, dobre nastawienie do ludzi. Nie wywyższanie się, tylko chcę ci pomóc. Takie mieć serce. To jest właśnie oliwa. Miłość, miłosierdzie, Królestwo Boże pośród nas. Prośmy o to dzisiaj Boga, żeby nam nie zabrakło miłości. A to jest On w nas, Bóg działający przez nas. Tym jest miłość. Nie nasze czyny. Nasze czyny też mogą być pełne miłości, ale chodzi o działanie Boże, o moc Bożą, która przez nas działa, żebyśmy byli światłem dla świata, solą dla świata. To jest potrzebne. Bóg działający przez nas. Na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Miejcie piękny dzień w Bożej obecności. Gdy dzisiaj oglądamy różne rzeczy o II wojnie światowej, niech nasze wołanie będzie: chcę pokoju. Chcę pokoju, niech Bóg dzisiaj, Duch Boży unosi się nad wodami tego świata, żeby był pokój. I modlitwa razem z mocnymi w duchu, zachęcam, to jest modlitwa o pokój, jedna i druga. Takie łagodne wołanie: przyjdź, Panie Jezu. Do zobaczenia.